<laughs> No to tak, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu TheBait. Po dłuższej przerwie wracamy.
Pierwszy raz wizualnie. Jej.
Tak, jak zwykle był już pierwszy raz, ale to jest taki pierwszy pierwszy.
Najpierwsiejszy.
W każdym razie dzisiaj będziemy gadali o dwóch filmach jak zwykle.
Tak jest.
Kontynuujemy dalej z serią o najlepszych czy naszych ulubionych filmach z roku, przepraszam.
Więc 50% filmów wybranych na dziś nie będzie ani najlepsza, ani ważna w zasadzie.
Dobry, dobry, dobry disclaimer. Jak zwykle w naszych odcinkach, albo jak zazwyczaj przynajmniej, będą spoilery i mówimy o dwóch filmach.
Tak jest.
Jak już był disclaimer o tym, że jeden z nich jest słaby, to...
To będzie The Last Christmas, czyli film świąteczny, który widzieliśmy przed świętami, więc nagrywamy go bardzo po świętach, bo tak wyszło.
<laughs> A drugi film to jest Historia małżeństwa, małżeńska. Historia małżeńska.
Historia małżeńska. Mamy karteczkę tam do góry.
Ściągawkę. To jest najnowszy film. Nie wiem, o którym chcemy pierwszym rozmawiać?
Jest mi to absolutnie obojętne.
Okej, no to Historia małżeńska to jest film, który nakręcił Noah Baumbach. I to jest bardzo, bardzo dobry film moim zdaniem. Nawet bardzo, bardzo, bardzo.
To prawda.
Już wiemy, że mamy jakby inny odbiór tego filmu, jeśli chodzi jakby o ładunek emocjonalny na pewno.
Na pewno.
Bo ty wspominałaś, że no, na początku może dla wprowadzenia, Historia małżeńska to jest historia o małżeństwie, niespodzianka, gdzie gra dwóch aktorów głównych i to jest Adam Driver i Scarlett Johansson i grają oni małżeństwo, które się właśnie rozpada, które przechodzi przez rozwód i próbuje ten rozwód poprowadzić tak, żeby jak najmniej szkód odniosło ich dziecko i żeby to dziecko najlepiej z tego wyszło.
Sami sobie w zasadzie odnieśli między sobą w relacji jak najmniej szkód, co różnie, różnie wychodzi dokładnie.
Nie zawsze wychodzi. W każdym razie to jest bardzo realistyczny, bardzo wierny jakoś obraz relacji ludzkich.
Mhm. Jest absolutnie odarty ze wszystkich takich magicznych momentów, które mają zazwyczaj te filmy, czyli takich, nie wiem, umilaczy albo happy endów i tak dalej, i tak dalej.
Niesamowicie dobrze zagrany. Mhm. Tak, nawet nie ma jakby, mimo że to jest historia jakby miłosna, to nie ma momentu obligatoryjnego jakby spotkania w kinie, gdzie oni się ze sobą poznają, nie ma jakby ani grama tych właśnie magicznych momentów, jest tylko i wyłącznie mięso i jakieś takie realistyczne po prostu kwestie, jeśli chodzi o no, realistycznie przedstawione związki.
Mhm. Mhm. I nawet te wszystkie rzeczy takie, powiedzmy, że romantyczne, one są tak bardzo życiowo romantyczne. To znaczy, że właśnie tam nie ma żadnego takiego hitu rodem z komedii romantycznej albo z innego romansidła. No po prostu jest takie, no nawet te wątki są takie bardzo przyziemne, nie?
Zresztą Baumbach jest też bardzo dobry, to też w poprzednich filmach było widać w jakby takich naturalnych dialogach i w jakby pisaniu scenariusza tak, żeby to się wydawały być jakby normalne rozmowy pomiędzy normalnymi ludźmi, a nie coś, co jest powiedziane przed kamerą.
No i to jest turbo ważne, zwłaszcza jak masz film, który się opiera prawie wyłącznie na takich rozmowach i na takich bardzo przydługich scenach, powiedzmy. Akurat w tym filmie to zupełnie nie przeszkadzało, bo jakby taka była konwencja. No ale jakby miała obejrzeć polski film na przykład, który opiera się prawie wyłącznie na dialogach, to byłoby słabe.
<laughs> Połowy byś nie usłyszała, także...
A, to inna sprawa.
<laughs> Dobra. No ale właśnie o tym ładunku emocjonalnym, bo to jest coś... Ty miałaś po filmie raczej...
Tak, ja miałam takie skojarzenie jak z Tańcząc w ciemnościach. Znaczy, ja wiem, że jakby to jest nieproporcjonalne, no Tańcząc w ciemnościach, patrząc pod aspektem smutku, jest gdzieś tutaj, a historia małżeńska była gdzieś tak tutaj w połowie, nie? Ale chodzi bardziej o taki nastrój ciągłego smutku, który ci towarzyszy w trakcie oglądania filmu. Tak jak masz napięcie w filmie, tak jak oglądaliśmy ten nieszczęsny horror, co mówiłeś, że cały czas było napięcie, to ja mam takie smutkowe napięcie przy takich filmach po prostu, które mi towarzyszy przez cały czas, że nie masz takiego jednego momentu, w którym film cię bardzo wzrusza albo bardzo smuci. Są takie drobne momenty, które sprawiają, że już wiesz, całość ci z tego wybucha, ale no nie masz czegoś takiego jak na przykład w Krainie Lodu umiera bałwanek, więc jest ci smutno i może trochę zapłaczesz. Po prostu całość filmu jest tak zbudowana.
Mhm. Prawda, aczkolwiek ja w ogóle nie taki jakby przekaz miałem z filmu. Ja w ogóle nie miałem wrażenia, znaczy okej, było trochę smutku i tam było nawet sporo, ale przy okazji było też mnóstwo właśnie momentów radosnych, mnóstwo takich promyków nadziei w tym wszystkim.
Mhm.
Oni byli jakoś względem siebie na tyle czuli, na tyle jakby kochający i na tyle chcący jakby, że raczej miałem pozytywne odczucia po tym filmie i raczej obejrzałem, jakby jak skończyłem film, to miałem raczej pozytywny nastrój do jakby...
Ale tak, w sensie, jasne.
Nie wiem, pozytywnie odebrałem to, co zobaczyłem.
Nie skurwił ci ten film humoru na pół dnia następnego, okej.
Nie jako... Nie, nie, nie. Zdecydowanie nie.
Znaczy, ja mam też wrażenie, że to było mocno zależne od humoru, do którego siadałeś oglądając ten film. Ja miałam po prostu dość mocny zjazd przed oglądaniem tego filmu i wiedziałam po prostu, że takie emocje we mnie wywoła.
Może.
W sensie to było takie jakby naturalne i dość przewidywalne, nie? Więc też byłam bardzo na to podatna. No ale Tak, masz rację, było też dużo takich elementów, powiedzmy, promyczków nadziei w tym filmie, więc jakby no naturalnie to mogło być też tak odebrane znacznie milej.
Mhm. Nie, ale nie jesteś jakby odosobniona, bo wydaje mi się, że większość osób raczej to odebrało jakby pozytywnie, aczkolwiek też rozmawiałem z dwiema osobami, które miały takie same jakby przemyślenia jak ty i też wyszły z filmu z myślą, że w ogóle o Jezus Maria, po co ja to sobie robiłem, ale to było bolesne.
Mhm. No to było bolesne.
No, ale jakby nie dla wszystkich. Te dwie osoby, które znam, to są dla tak jakby to ja interpretuję, <laughs> ja zgaduję, że dlatego, że po prostu są po rozwodach, więc jakby dla nich to była taka bardziej jakby osobista sprawa, powiedzmy.
Mhm. Pewnie tak, no ja nie jestem po rozwodzie, więc cię, no.
No, w każdym razie jakby ewidentnie dało się go tak odebrać. Ja miałem jakby całościowo raczej pozytywne odczucia, ale no cóż. A co jakby konkretniej o filmie, tak, no aktorsko to w ogóle, no...
Adam Driver był fantastyczny, to w sensie ja wiem, że wy byliście w nim zakochani, w sensie ty byłeś w nim zakochany wcześniej, ja tak nie bardzo, w sensie, no ja uważałam, że to jest Keanu Reeves narysowany z pamięci.
Adam Driver to jest mój Keanu Reeves generalnie, w sensie, no, znaczy Adam Driver dla mnie to jest tak jak dla ciebie Keanu Reeves, ja mógłbym dla...
Tak?
Adam Driver to jest jeden z tych jakichś tam powiedzmy dwóch, może trzech aktorów, dla których realnie bym jakby przy realnej okazji <laughs> zastanowiłbym się, czy nie zmienić orientacji seksualnej. Zupełnie poważnie.
No, także jeśli nas słuchasz,
<laughs> Nie, ale poważnie uwielbiam tego kolesia.
<laughs> to nie, naprawdę fantastyczny i aktorsko był niesamowity, absolutnie. W sensie, jakby można się było postawić po którejś stronie przy takim filmie. Ja byłam absolutnie Team Adam Driver. Był tak, no nie wiem.
No właśnie, mi się właśnie mega podobało to, że nie był stronniczy, mam wrażenie. Jakby nie było tak, że się...
Ale nie, ja nie mówię, że był stronniczy, w sensie to... Ale no siłą rzeczy mimowolnie jakby kibicowałeś którejś ze stron.
Tak, ale w żadnym momencie nie miałem wrażenia, że druga strona jest jakby zła albo źle umotywowana, albo jakby...
Nie, jasne, w sensie ja też nie miałam wrażenia, o mój Boże, to Scarlett Johansson to jest w ogóle taką skończoną suką.
No. Okej, no.
Nie.
<laughs> No. Nie, okej, to prawda, aczkolwiek mi się też zmieniało w trakcie filmu kilkakrotnie jakby obóz, w którym byłem jakby.
Mhm. Tak, tak.
I na początku na pewno byłem jakby bardziej po stronie Adama, a potem z kolei Scarlettka i tak się przewijało, no bo różne rzeczy się w filmie dzieją.
Mhm. To prawda.
A do końca już byłem absolutnie przekonany, że nie ma winnych, tylko generalnie no.
Sytuacja jaka wyszła, taka wyszła, nie? I to jest film, który jakby przez tą całą atmosferę ma bardzo dużo takich malutkich momencików zapalnych, takich bardzo smutnych. W sensie dla mnie strasznie rozwalająca była na przykład ta scena, w której on nie wie, co ma sobie wybrać z menu i ona decyduje za niego. Ja Tak się popłakałam przy tej scenie, tak dramatycznie w sensie.
Nie, nie, nie. Było naprawdę jakby parę takich właśnie malutkich rzeczy, absolutnie niezauważalnych teoretycznie, a jakby bardzo mocnych.
Mhm, dokładnie. Takich niuansowych turbo.
Tak, moment, kiedy zamykają płot na przykład, jest ta brama, która się gdzieś tam nie chce zamknąć i oni patrzą na siebie jakby na pół sekundy przed tym, jak zamykają tą bramę i w ogóle jakby.
Mhm. Tak.
Nie, naprawdę było.
Bardzo zgrabnie jest to zrobione, w sensie te takie małe sceny super klimat robią przy tym filmie.
No.
No i aktorsko Scarlett Johansson była... No.
Równie deklasacyjne jak Adam Driver.
Aczkolwiek ja się <laughs> trochę boję, że ją za dużo wszędzie wsadzają do filmów aktualnie. Tak samo przy tym nowym Jojo Rabbicie ją wrzucili. Ja trochę się boję, że jej będzie za dużo i bardzo szybko się znudzi, jak ją będą do każdego filmu wkładać.
Może, może. No w Jojo Rabbit jest taka chyba bardziej epizodyczna, nie? No w sensie.
No właśnie nie, jest jej dość sporo.
Tak? Okej.
Nie wiem, czy ten film miał już premierę w Polsce, więc nie wiem, czy mi...
Nie, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Aha. To ja oficjalnie nie widziałam <laughs> tego filmu.
24. Poważnie widziałaś już?
Aha.
Kurde, cholera. Ja czekam ciągle, żeby w kinach zobaczyć.
Potem ci dam na pendrive.
Poza aktorstwem i poza tym, co Scarlett i co Driver odwalali, bo odwalali niesamowite rzeczy, generalnie ciężko mi się do czegokolwiek w tym filmie przyczepić. W sensie nie umiem chyba znaleźć rzeczy, której miałbym coś za złe.
Mm.
To nie znaczy, że jakby to jest dla mnie 10 na 10 czy coś w tym stylu, bo oprócz tego jakby ogólnego wrażenia z filmu nie miałem tak jakby dobrego jak z wielu innych filmów, ale jakby w tym, czym był, był doskonały.
Był bardzo konsekwentny przede wszystkim i scenariuszowo, i wizualnie. To też nie mam się do czego przyczepić i uważam, że to był absolutnie bardzo dobry film.
Tak. Jak myślisz, czy Driver będzie kradł Oscara Phoenixowi?
Nie, nie sądzę. Bardzo nie sądzę. W sensie...
Znaczy, właśnie, kurde.
Znaczy zazwyczaj jest takie chyba zwiastowanie, że jak ktoś nie dostał Złotego Globu, to nie dostanie też <clears throat> Oscara, nie?
Zazwyczaj, no.
No.
Okej.
Kropka.
Niech będzie.
<laughs>
<laughs> Niech będzie.
Nie, ja myślę, że jakby... Jak ty mówisz jego imię? Joaquin.
Joaquin Phoenix.
A wiesz, w wiadomościach na TVN tak nie mówili.
No to źle mówili.
Chyba najwyraźniej nawet sobie pomyślałam, o mój Boże, Miłosz chociaż zrobił research wcześniej, a nie to, co ci leniwi dziennikarze.
Okej.
No anyway, mam wrażenie, że Joaquin Phoenix zrobił...
Kurde, teraz zaczynam wątpić, cholera. Nieważne, no.
No, zrobił takie wrażenie tą rolą, bo to była po prostu dość jaskrawa rola.
No właśnie, no właśnie.
Mimo wszystko Adam Driver ma tą rolę taką bardzo życiową i bardzo taką... No rozumiesz, o co chodzi, przyziemną po prostu.
Acz pewnie, że tak, ale no jest gdzie się też popisać w tym filmie, no.
Chociaż ja... Nie no, zdecydowanie.
Ta scena kłótni legendarna w tej chwili już chyba jest po prostu jakby aktorsko to jest majstersztyk i popis niesamowity.
Mm. No jest, to prawda.
Aczkolwiek ja byłem chyba bardziej zachwycony Scarlettką niż Driverem, o dziwo. To znaczy jej takie Wieczne bycie jakby na granicy płaczu, na granicy jakby załamania i to, że jakby było widać emocje, naraz było widać bardzo silne emocje, naraz było widać to, że ona próbuje je tłamsić jako postać, a mimo wszystko jakby i jedno, i drugie było bardzo jakby wyraźne dla widza i jakieś takie oczywiste.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że Scarlett mi się jeszcze bardziej niż Adam podobała.
Znaczy mi się na pewno bardziej podobał Adam Driver, ale to mam wrażenie, że z takiego czystego sympatyzowania z danym aktorem, mimo że Scarlett Johansson też bardzo lubię.
Może. Postacią czy aktorem?
Aktorem. Johansson czy Johansson?
Zależy, czy jesteś w Polsce, czy nie.
<laughs> Ale mi dojebałeś teraz. No w każdym bądź razie oboje uważam, że byli porównywalnie. Może faktycznie Scarlett Johansson była dobra, w sensie lepsza, ale Adam Driver zrobił absolutnie do tej roli co mógł.
Adam Driver był ładniejszy.
Tak, te włosy.
<laughs>
O. <laughs> Tak, zdecydowanie był ładniejszy.
To jeszcze jedna rzecz a propos Scarlett i tego, że jakby, że jest w dużej ilości rzeczy. Ona była wcześniej w paru rolach, w kilku filmach, między innymi Woody'ego Allena.
Mm.
Grała postać kilkakrotnie, która była właśnie pod wpływem. To generalnie była ta sama historia, ta sama postać będąca w małżeństwie lub w związku z kimś, no na przykład Vicky Cristina Barcelona, w związku z kimś, jakby jakimś artystą, kimś o autorytecie jakiegoś tam rodzaju, jakby będąca podnoszoną przez niego w jakimś stopniu.
Mhm. No.
I tu jest film, to mi się strasznie podoba. Ja tego sam nie zauważyłem niestety, przeczytałem o tym gdzieś w internecie, ale jakby ciekawe jest to, że ta rola tutaj to jest jakby kontynuacja tych poprzednich i moment jakby kiedy ona stwierdza, że dość, że jakby chce być sama i o sobie stanowić i być jakkolwiek jakby niezależna i ona mówi zresztą o tym w filmie bardzo dużo.
Mhm. Aha.
W ogóle sporo jest jakby motywów niezależności, jeśli chodzi jakby kobiet. Ta prawniczka w pewnym momencie robi jakiś taki monolog.
To prawda, no. Ta prawniczka to jest w ogóle... Zdaje się, nie wiem, czy to nie jest jedyna osoba, która dostała właśnie Złoty Glob za historię małżeńską? Bo któraś z postaci drugoplanowych dostała za historię.
Testujesz moją pamięć.
Owszem. Od tego jest, tak.
Jeżeli to była drugoplanowa postać, to musiała być ona.
No, też mi się tak wydaje.
Bo dzieciak chyba nie dostał. I na rzecz, że nie był denerwujący.
Nie, jakaś...
Jak na dzieciaka w filmie.
Nawet go nie pamiętam, więc...
<laughs> No właśnie.
<laughs> Dobra robota, kiddo.
To znaczy, że dobrze, no właśnie. No, ale w każdym razie jakby ta prawniczka robi w pewnym momencie monolog o tym, że jakby kobieta zawsze jest do wyższego standardu jakby podtrzymywana i zawsze jako matka wymaga się od niej znacznie więcej niż od ojca, to porównuje tam w ogóle do...
Mhm.
I mówi o Maryi, jeśli się nie mylę.
Tak.
No w każdym razie ten monolog w zestawieniu z tą postacią Scarlett, w zestawieniu z jej poprzednimi rolami jakby przy podobnych postaciach, uważam, że cała para, nie wiem czy zamierzone, ale efekt wywołuje bardzo fajny.
Ale bardzo, no fajne.
Także to jest też świetne w filmie.
Więc to chyba tyle, jeśli chodzi o historię małżeńską.
Ale powynosiliśmy miło. Tak dla odmiany.
Jeszcze jeden przerywnik, zanim zaczniemy następny film. A propos Złotych Globów. Jak ci się Ricky Gervais podobał?
O mój Boże.
Uwielbiam tego kolesia.
No nie? Ricky Gervais jest najlepszy.
Jezu, jak ja go lubię.
Nie wiem, w jakim stopniu to było wyreżyserowane wcześniej i w jakim stopniu to miało jakby celowo wzbudzić kontrowersję i dlatego go tam wpuścili.
Jezus.
A nie, no jakby jasne, nie?
Ale oczywiście, że tak. Nie, no wiadomo, chyba nikt się nie spodziewa, że on będzie spokojny, nie?
Nie, no, w sensie, znaczy no na pewno mieli wcześniej próby, to nie jest tak, że to tak, ale nie, tak w punkt uderzył, że w sensie, no pozamiatał po prostu.
Tak. No jak zwykle.
Ja go zwyczajnie uwielbiam też.
No, ja go też.
Tak, i jego Afterlife.
Widziałaś Afterlife? No właśnie. Okej.
Strasznie mi się podobał Afterlife.
Ja też. Czy mi też. No dobra, to co?
No dobra.
Jak już odwlekaliśmy nieuniknione.
Teraz rozmawialiśmy o rzeczach smutnych, natomiast następny temat jest wybitnie, wybitnie depresyjny, bo film był beznadziejny. <laughs> Czyli zaraz będziemy rozmawiać o Last Christmas z Emilią Clarke.
Last Christmas, Emilio Clarke.
To teraz taka przerywnik, znaczy przerywnik, wstęp historyczny. Last Christmas to jest film świąteczny, który opowiada o historii dziewczyny, która w świątecznym klimacie pracuje w świątecznym sklepie jako świąteczny elf. Dziewczyny, która całe życie pragnęła tylko śpiewać, jednak choroba, poważna choroba ją przed tym powstrzymała. Dziewczyny, która niecelowo, ale przez swój egoizm sprawia krzywdę innym ludziom, co zajebiście, kurwa, mocno przez cały film eksponują twórcy, jest zajebiście wkurwiające.
Pięknie, pięknie, pięknie.
No i przy okazji też spotyka chłopaka, zakochują się, a potem możemy śledzić ich perypetie, jej wewnętrzną przemianę.
I jak żeby inaczej.
I tak dalej, i tak dalej. I zaczynając od krytykowania tego filmu, let's start.
Okej, no to tak.
Boję się, że zabierzesz mi rzeczy do mówienia.
Jak mam być szczery?
<laughs>
<laughs> Nie, powoli. Jak mam być szczery, mam wrażenie, że ty się bardziej tym filmem, na pewno się bardziej zawiodłaś tym filmem niż ja.
No tak, bo ja miałam oczekiwania przecież mniej więcej tak w kosmos.
No właśnie. Ja generalnie, jak zobaczyłem Emilię Clarke, zobaczyłem muzykę Wham i zobaczyłem, że to jest kurwa świąteczny, obligatoryjny film pod tytułem Znajduję miłość w święta numer 995. No to generalnie spodziewałem się, miałem odrobinę nadzieję, że przysnę w kinie, tak jak ty to robisz, ale mi to nigdy nie wychodzi. Więc przesiedziałem.
No bo miałeś tak niezadowoloną minę, że aż mi się mniej ten film <laughs> podobał.
I jeszcze
Jeszcze mniej.
nie, ale teraz tak. Wbrew temu wszystkiemu autentycznie były tam rzeczy jakby na plus. I były tam rzeczy ratujące ten film.
Okej.
Let's start with it.
No nie, no zacznijmy od jechania po filmie może mimo wszystko.
No dobrze. No to dobra. Znaczy,
Co ci się najbardziej nie podobało?
<laughs> nie podobało mi się najbardziej to, że się zawiodłam. Naprawdę cieszyłam się na ten film. Ja takie filmy lubię. To są proste filmy. Filmy, które są ładne, przy których człowiek się dobrze bawi i o których szybko się zapomina, albo się powzrusza i potem jest mu miło przez jeden dzień albo dwa, albo jest mu smutno, że on czegoś takiego nie przeżył.
To jest w ogóle imponujące.
Tak po prostu działają takie filmy i to jest bardzo prostolinijne i miłe. I byłam rozczarowana, bo ten film miał potencjalnie wszystko, co mogło sprawić, że byłby jednym z najmilszych tego rodzaju głupawych filmów. Dobra, to jakby abstrahując od ciebie, bo ty mimo wszystko prezentujesz taką drobną niszę społeczną, która w ogóle gardzi takimi filmami, dobra?
Nieprawda.
No, okej, to, że lubisz to właśnie miłość, to nie znaczy, że... <laughs>
Znaczy, moja miłość do to właśnie miłość jest mniej więcej jak karta pułapka w postaci mam czarnego kumpla generalnie. To jest ten sam jakby poziom. <laughs> Ja się mogę zawsze zasłonić, powiedzieć, ej, ale przecież lubię ten jeden film.
No właśnie.
<laughs> No okej.
No właśnie, ale wiesz, ty nie oglądasz co roku Świątecznego Księcia, Świątecznego Zaprzęgu, Świąt na wsi.
Widziałaś Świątecznego Księcia?
Widziałam fragmenty, bo całość mnie znudziła. To był jedyny film świąteczny, którego do końca nie dopatrzyłam. W każdym razie ten film miał wszystko, co mogło sprawić, że byłby miłym, dobrym filmem z tych miłych filmów. O, miał Emilię Clarke, która jest wizualnie bardzo ładna, abstrahując od tego, że jest hot chick, to po prostu bardzo pasuje na taką postać, uroczą postać, do której człowiek pała sympatią, bo ma bogatą mimikę, bo ma taką urodę trochę księżniczki Disneya przez to i bo jest po prostu jakoś takiej...
Okej. Hot chick.
Nie, no właśnie nie chodzi o to, że jest hot chick, już ci to tłumaczyłam jakieś 6000 razy, to nie chodzi o to, że ona jest sexy czy cokolwiek.
Ja się po prostu nie zgadzam. Ja się nie zgadzam.
No dobra. Poza tym jest lekko grubawa już, więc to już się nie liczy jako hot chick. Anyway. <laughs> No, miał tą Emilię Clarke, która budziła ogromną sympatię widza. Miał tego śmiesznego chłopaczka, który też był całkiem słodki. Swoją drogą jakby
Na tego chłopaczka nie mogłem patrzeć po prostu, był straszny.
zmienić Golden Retrievera w człowieka, to wyglądałby jak ten chłopaczek dosłownie.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Fuj.
W Zmierzchu była w książce takie porównanie Belli właśnie jakiegoś jej kolegi do Golden Retrievera.
Fuj. Już myślałem, że Belli.
Belli, ze Zmierzchu.
Na początku myślałem, że mówisz, że w książce Bella była Golden Retrieverem i zrobię takie what the fuck.
Nie. No w każdym razie tak sobie wyobrażałam tego chłopaka i dobrze, w sensie on był sympatyczny, on też był miły, pasowali sobie razem, wszystko było okej. Klimatycznie, jakby wizualnie te wszystkie świąteczne motywy były bardzo ładnie zrobione też i były takie bardzo, no nie wiem, ujmujące po prostu. I całościowo, wizualnie to się kleiło i to miało fajny pomysł nawet na siebie, powiedzmy, tylko zostało zjebane scenariuszowo totalnie. I bo nawet te motywy z tym jej śpiewaniem, z tym pomaganiem ubogim, aj, alert, spoiler i tak dalej, No to zostały po całości. Nie wiem, w ogóle nie czułam tego filmu. I nawet te motywy śmieszne, które mogły być zabawne jakkolwiek, też mnie zupełnie nie bawiły, mimo że nawet były takie zabawne, ale to były bawiące po prostu.
No to
<laughs> Zamknęłam ci usta.
ciężko mi się do tego odnieść, bo jakoś nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby oceniać film pod kątem
Obiektywne. <laughs>
subiektywnym.
No to moje jest obiektywne.
Tak?
No.
Nie, ale w sensie <laughs> wiesz, kategoria, nie wiem, w której film był sukcesem lub nie, słodkość bohaterów i klimat świąteczny.
No nie wiem, czy jestem.
Po prostu nie jestem przyzwyczajony, ale tak, masz rację, no dokładnie po to się taki film kręci.
No tak.
Ja do tego w ogóle nie jestem przyzwyczajony i jakby dla mnie to w ogóle nie było coś, czego szukałem, więc ciężko mi się do tego odnieść. Jeśli chodzi o postacie, no Emilia Clarke powiedzmy, aczkolwiek miałem mniej więcej tak, że przez pierwsze pół filmu myślałem sobie, o, ale głupia zdzira. A przez następne pół filmu, czy tam 1/4 raczej tak te proporcje, 3/4, 1/4, a pod koniec filmu myślałem sobie, o, ale wymuszana zmiana.
<laughs> No właśnie. Mhm.
Jak mam być szczery.
No tak, i masz rację.
No. Jeśli chodzi o tego kolesia, Golden Retrievera słynnego, o Jezus Maria, strasznie mi się na niego patrzyło, bo po prostu to dosłownie widziałem ten jęzor, jak robił <laughs> te takie kretyńskie motywy, tym spoglądaniem w górę, rozglądaj się, bądź miła.
<laughs> No nie. Mhm. Takie bardzo naiwne, to był taki film Paulo Coelho trochę, można by tam wrzucać jego cytaty.
O. No, dokładnie tak. O ile jakiś nie był, jakiegoś nie było 1 do 1.
Może był.
W każdym razie jedna rzecz, która mi się podobała, to jest ten twist cały, który, co by nie gadać, jakby można dużo mówić o tym, jak był przeprowadzony, ale sam pomysł na ten twist mi się bardzo podobał. I to, że generalnie kończy się film świąteczny i ona nie znalazła chłopaka, śpiewa w schronisku dla bezdomnych i generalnie tak naprawdę to nie była miłosna opowieść świąteczna.
Tak?
I to było całkiem fajne. Pomysł w scenariuszu, który miał zupełnie spoko, uważam.
No ja nie wiem, mi się wydaje wieśniacki do tego, bo do teraz wydaje mi się wieśniacki pomysł na twist. W sensie oryginalny, ale wieśniacki.
Jak jest? Wszystko w takich filmach jest wieśniackie.
No.
Poza tym, jak sobie pomyślę, że się tak, jak o tym obejrzę film, jak obejrzałem film, to miałem wrażenie, o Jezus Maria, ale to było głupie i tak dalej, i tak dalej.
No, ja nadal tak mam.
Ale potem sobie pomyślałem, a co gdyby tego twistu nie było i skończyłoby się tak, że oni są razem i znalazła sobie tego swojego kochasia teraz i tak dalej. Byłoby jeszcze gorzej, nie?
O, coś w tym jest.
No właśnie.
No ale to trochę tak jak, nie wiem.
A mógł zabić. Generalnie.
To trochę tak jakbyś, nie wiem, wdepnął w psią kupę i pomyślał sobie, ojej, mogłem się przewrócić i uderzyć w nią twarzą. <laughs>
No tylko przy okazji w tym scenariuszu, w sensie odnosząc się do filmu, miałabyś absolutną pewność, że jeżeli nie wdepniesz w kupę, to wywalisz się twarzą.
<laughs> To coś to jest.
Prawda?
Nie, to nie o taki świąteczny film walczyłam po prostu. To miała być miła historia miłosna, która się dobrze kończy przede wszystkim. Miała...
A dobrze się skończyło.
No tak, śpiewała w schronisku dla bezdomnych, ale nie miała chłopaka. Miała mieć chłopaka. O to chodziło,
Już miała tego czarnuszka tam.
A faktycznie. No, powiedzmy.
Zresztą on był znacznie ładniejszy.
No nie pamiętam nawet, jak wyglądał.
No ten, który pomagał, jak ona
Znaczy ja wiem, o którym mówisz, tylko nie pamiętam, jak wyglądał. W każdym bądź razie nie wiem. Byłam tym filmem rozczarowana, bo nie dał mi tego, co oczekiwałam, czyli miłej, świątecznej komedii romantycznej. Dał mi jakieś, kurwa, górnolotne, kiczowate zwroty akcji, że on w ogóle to umarł i ona w ogóle to dostała jego serduszko. I mi się średnio podobał, ale jak obejrzę go sobie bez ciebie, to może spodoba mi się bardziej.
kretyńsko przeprowadzana, ale mogło być gorzej. Tak, ja bym tak ten film jakby podsumował.
Podsumował. No nie wiem, to ja mam chyba tylko tyle do powiedzenia o Last Christmas, bo w tym filmie nie działo się wiele więcej, co można by skomentować.
Znaczy ja dramatycznie nie chciałbym o tym filmie gadać więcej niż o historii małżeńskiej, bo to by wysłało złą wiadomość.
Więc taktycznie przerwiemy teraz.
Jedna rzecz rozbawiła mnie chyba jeden żart w filmie, więc to też jest na plus.
Jaki pamiętasz?
O lesbijskiej zapiekance.
No. Tak.
Nie.
Na sam koniec.
No, to było fajne, ale to generalnie trzeba... Jak sobie ściągniecie film, to można po prostu przewinąć do ostatnich 5 minut, to tam będzie ten fajny żart i się mniej więcej tak o.
Był taki cytat z Wiedźmina dwójki, jak tam dwie czarodziejki się całowały, czy coś takiego i krasnolud powiedział: moja ulubiona gałąź magii, lesbomancja. <laughs> To bawi mnie to cały czas. Nie, nie miało to żadnego powiązania z tym, co mówiłeś, ale <laughs> chciałam wrzucić, że pamiętam.
<laughs> A propos Wiedźmina... Nie, dobra, nie rozgadujmy się. No dobra, czyli my kończymy chyba na dzisiaj.
Tak jest.
Było Last Christmas, było o historii małżeńskiej i wracamy, miejmy nadzieję, już teraz regularnie za tydzień.
Tak jest.
Także do zobaczenia.
Pa, pa, pa. Nie zrobiłeś na koniec pa, pa.